Pytanie dotyczące serwisu. Czy muszę robić serwis? Co ile? Kto go może zrobić? Jak byś się do tego ustosunkował?
Jeżeli chcemy utrzymać gwarancję, no to musimy serwis zrobić przynajmniej raz na 12 miesięcy.
To jest zapis w karcie gwarancyjnej, więc możemy sobie tam zerknąć, jaka jest też data uruchomienia i od tego momentu liczymy 12 miesięcy.
Tak, więc żeby utrzymać trzyletnią gwarancję na urządzenie, pięcioletnią gwarancję na sprężarkę, no to musimy przez te 5 lat te serwisy robić. Ja osobiście uważam, że te serwisy należy robić cały czas, nie tylko w okresie gwarancyjnym, bo urządzenia tego wymagają, tak? Wymagają czyszczenia, sprawdzenia parametrów, czasami po prostu zwykłego dokręcenia śrub, tak? Przewody potrafią się luzować, trzeba czasami to dokręcić.
Tutaj trzeba doprecyzować, że pompa ciepła to jednak mimo wszystko jest konstrukcyjnie bardzo skomplikowane urządzenie, więc tam jest dużo elementów elektrycznych, termodynamika, hydraulika.
Tak.
To po prostu musi być sprawdzone.
Tak.
To jest jak z samochodem, no nie?
Dokładnie, dokładnie. Jak się często serwisuje, wymienia olej w aucie regularnie, no to auto służy, jeździ. I to samo jest z pompą ciepła.
No dokładnie. No to teraz kto może robić taki serwis? Czy to na przykład mi wujek może zrobić, bo się zna na hydraulice, czy niekoniecznie?
Kto może? Oczywiście w okresie gwarancyjnym tylko firma z akredytacją Panasonica. Od 20 bodajże 7 października może to zrobić każda firma akredytacyjna, tu, ale przejmuje ona wtedy obowiązki gwarancyjne, tak? Wcześniejsze pompy generalnie to jest tak, że serwis może przeprowadzić
No tak naprawdę ten, kto zamontował, ten, kto widnieje na karcie gwarancyjnej, więc tutaj w pierwszej kolejności sprawdzamy datę na karcie gwarancyjnej i tam tak naprawdę też te zapisy, które się tam znajdują.
tylko instalator, tak, tylko instalator, który są, tak, są warunki, czy
Czyli tam jest doprecyzowane, kto może to urządzenie przeserwisować.
tak. A po gwarancji tak naprawdę no może robić to osoba bez akredytacji, tak, ale czy będziemy mieć pewność, że zostanie ten przegląd wykonany solidnie, tak jak się należy. Niby urządzenia wszystkie są podobne, ale jednak niuanse są takie, że każde urządzenie wymaga sprawdzenia innych parametrów, troszeczkę innego podejścia. Nie każdy producent stosuje na przykład filtry siatkowe, magnetyczne w urządzeniu, tak? W serii K mamy już filtr odmulacz w urządzeniu. Może się zdarzyć, że po prostu inna osoba, która będzie wykonywać ten przegląd, nie będzie o tym wiedziała i nawet tego filtra nie wyczyści, tak?
Dokładnie. Ja mam jeszcze takie pytanie ciekawe dotyczące jakby ciąg dalszy tego, o czym rozmawiamy. Czy Jeżeli nie zrobię tego serwisu, może się okazać, że ta pompa będzie mi pobierała więcej energii?
Tak, oczywiście, no przede wszystkim filtry, tak, to jest jedna z ważniejszych rzeczy. Przypchane filtry, pompa obiegowa musi pracować na wyższych obrotach, więc automatycznie pobiera więcej prądu. Gorszy przepływ to gorsza sprawność. Czystość.
Gorsza sprawność, gorszy COP i większy pobór, nie?
Tak. Potem czystość samego agregatu, tak, też ma znaczenie. Są rejony, gdzie taki agregat potrafi po pół roku już być zabity kurzem i nie ma sprawności, tak.